Witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Przepraszam za mój głos, ale się pochorowałem. Jeszcze mam zatkany nos, dlatego tak mówię. No dobra, ale wracamy do gierki. Co tak dzisiaj naprawdę będziemy robić? Oczywiście zajmiemy się hardcore modem. Musimy wzmocnić nasz team. Ale zanim to zrobimy, pamiętacie błąd z Pet Daycare? Otóż po ostatniej aktualizacji tymczasowo został wyłączony. Było to spowodowane błędem, który tak naprawdę mógł zniszczyć całą grę. Otóż błąd ten polegał na tym, że w momencie gdy wybieraliśmy peta i odznaczaliśmy go, wartość diamentów i coinów nie resetowała się, więc w kółko mogliśmy ją zwiększać. Jeżeli by ten błąd nie został naprawiony, prawdopodobnie każdy z nas by chodził z maksymalną ilością diamentów. A ceny huge petów by poszybowały w kosmos. Na szczęście Big Game zareagowało bardzo szybko i nikt nie nadużył tego błędu. No dobra, ale już wracamy do hardcore moda. Na początek musimy sprawdzić, ile dostajemy na tika. Karton coinów. Tutaj mamy skrzyneczkę razy 5 i na pierwszego tika dostaliśmy około 1,5 miliona, no tutaj 1 700 000 to nie jest zbyt dużo, ale nie mamy żadnych petów z karton coinami. W dzisiejszym odcinku chciałbym zdobyć minimum z 10. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aktualnie nasz najmocniejszy pet na hardcore modzie daje 50 Q. Oczywiście jest nim nowy mityk z Kawaii Worldu w wersji Dark Matter. No dobra, ja lecę poszukać jakichś legend w wersji Dark Matter, na których byśmy mogli zrobić karton coiny piątki. I to chyba będą te z Kawaii Worldu, bo te z eventu są słabe. Słuchajcie, ganiam z dobre pół godziny i nie mogę znaleźć tych nowych legend. Tu jest pierwsza za 550 milionów, no i ją kupujemy oczywiście. Jeszcze tylko enchant będziemy musieli na nie zrobić, ale to później się zrobi. No dobra, jeszcze lecę poszukać kolejnych, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, ganiałem kolejne pół godziny, niestety nic się nie udało znaleźć, ale mamy 32 biliony karton coinów. Ciekawe, ile za to uda nam się wdropić nowych legend. No dobra, ja biorę się za otwieranie i widzimy się, jak coiny skończą. Po przerobieniu wszystkich petów udało się zrobić jednego mityka wersji Rainbow i mamy jeszcze, jak dobrze liczę, 11 legend wersji Rainbow. Więc z tego będą dwie legendy wersji Dark Matter. No nic, trzeba będzie ich jeszcze poszukać na Trading Plazie. Słuchajcie, w międzyczasie wbiłem na Hardcore Moda, aby odebrać nagrody z Pet Daycare, a tu taka niespodzianka. Wrzuciło mnie na serwer, gdzie znajduje się gracz, który ma prawie 250 trylionów względem wskaźnika RAP. Wow, ciekawe jakie on ma pety. No dobra, ja lecę go poszukać, jak go znajdę, to sprawdzimy, co on tam ma. Słuchajcie, znalazłem go, jest oczywiście na nowym świecie, czyli Kawaii Worldzie i otwiera sobie jajka. Ale tam w oddali już widzimy pety, zapewne są jego. Patrzcie, ile tytanicznych petów, wow! Nigdy tyle w jednym miejscu ich nie widziałem. Oj, lagi się zaczynają. Wydaje mi się, że wszystkie pety, które ma założone, to właśnie tytaniczne. O kurde, tu jest tytaniczna Astra w wersji Rainbow. Wow, zazdroszczę mu, chciałbym taką. Ciekawe, czy jeszcze jakiegoś ma tytanicznego peta w wersji Rainbow. Tam z drugiej strony chyba jest tytaniczny Hubert w wersji Rainbow. Nie, dwa są takie! Ciekawi mnie, jak on zdobył taką kolekcję tych tytanicznych petów. Może mi kiedyś się uda zdobyć chociaż jednego tytanicznego peta. Słuchajcie, latam po Trading Plazach i szukam tych legend i teraz dopiero ogarnąłem, że mamy sekrety w wersji Shiny Rainbow. Zarówno na normalnym świecie, jak i hardcore modzie. Wow, nawet nie wiem, kiedy one wydropiły. Słuchajcie, ganiałem kolejną godzinę i nic się nie udało znaleźć, ale zobaczyłem, że wysłaliście mi gifty. Jest ich w sumie 22, więc na szybko je sprawdzimy. No to lecimy. Pierwszy gifcik od Krecika, Bardzo dziękuję za Safari Cata i oczywiście Cię pozdrawiam. W sumie to dwa pierwsze, bo jeszcze partę Axolota wysłał. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam jeszcze raz. Kolejny gifcik od Kuby. Bardzo dziękuję za partę Axolota. Niestety nie wysyłam gemów, ale oczywiście Ciebie pozdrawiam. Kolejny gifcik od Kamiliosa. Bardzo dziękuję za hardkorowego peta i oczywiście Cię pozdrawiam. Kolejny gifcik jest od Skunksika. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam. Kolejny gifcik od Slashiego. Wow, 50 milionów diamentów. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam. Kolejny gift jest od XD. Niestety nie wiem, co do końca napisałeś, bo mam hasztagi, ale bardzo dziękuję za te dwa gifty i oczywiście Cię pozdrawiam. No dobra, lecimy dalej. O proszę, i kolejny od Ciebie. Bardzo dziękuję za nie. I jeszcze raz Ciebie pozdrawiam. I mamy kolejnego gifta od Krystiana. Bardzo dziękuję za Safari Cata i oczywiście Cię pozdrawiam. Widzę, że XD bierzesz przykład z Hugo i wysyłasz <laughs> ogromne ilości giftów. Na pewno w tym odcinku będziesz rekordzistą pod tym względem. Bardzo dziękuję, oczywiście Cię pozdrawiam. Przy okazji pozdrawiam Hugo. Następny gift oczywiście jest od Szymonek. 100 milionów diamentów. Wow, bardzo dziękuję. I walentynkowy miś. Oczywiście Ciebie również pozdrawiam. Lecimy dalej. O kurde, następny gift jest od Szymona. 1 bilion diamentów. Wow, bardzo dziękuję. Jeszcze party Axolot wersji Gold. Oczywiście Cię pozdrawiam. No i chyba mamy rekordzistę pod względem wysłanych diamentów. Oj, coś czuję, że będzie ciężko to pobić. No dobra, lecimy do następnych giftów i one są od Kuby. Wow, na jednym pecie dwa unikalne enchanty. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam. Następny gift jest od Grześka, znaczy następny. Wow, 569 milionów diamentów. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam. Lecimy do ostatniego giftu, który jest od Szeryfek. Wow, 10 milionów diamentów. Bardzo dziękuję i oczywiście Cię pozdrawiam. I to już były wszystkie gifty. Za wszystkie jeszcze raz dziękuję. Jeżeli by ktoś chciał do mnie wysłać jakiegoś gifta, to oczywiście w opisie filmiku będzie link do mojego profilu Roblox. A teraz już lecimy szukać dalej naszych legend. Słuchajcie, żadnych legend nie udało mi się znaleźć, ale pierwszy raz widzę tytanicznego peta, żeby ktoś sprzedawał. Wow, 5 trylionów, trochę za dużo. Ale w sumie to pierwszy tytaniczny pet, który wyszedł. W dodatku jest ich tylko 506 sztuk. Aktualnie i tak sobie go nie kupimy, bo nas nie stać, ale może kiedyś. Słuchajcie, ganiałem dwie kolejne godziny, w końcu udało się znaleźć. Są to legendy wersji Dark Matter Shiny po 1,5 biliona. Oczywiście kupujemy obie. Będziemy mieć już 3, ale potrzebujemy jeszcze 7. Nie myślałem, że będzie to takie trudne. Słuchajcie, tamte dwie udało się kupić, a tutaj po kolejnej godzinie w końcu znalazłem. Będziemy mogli kupić ostatnie 7 petów. I to jeszcze w bardzo dobrej cenie, bo po 300 milionów za sztukę. Ja oczywiście to kupuję i lecę wbijać enchanty i wtedy się zobaczymy. Minęło kolejne półtorej godziny, ale już wszystkie pety mają karton coiny piątki. Wow, patrzcie to, ponad 22 miliony na tika. To niezły boost, opłacało się. Na pewno na noc ustawię sobie pety, żeby atakowały tą skrzynkę i ciekawe, ile przez noc zarobimy. Mam nadzieję, że do końca tygodnia zarobimy z 1 trylion karton coinów i wtedy sobie zrobimy jakiś większy opening. Może akurat wtedy wydropimy nowego huge peta. Słuchajcie, misja wykonana, mamy 10 petów, plus jeszcze 2 się robią. Ja jestem bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o progres na hardcore modzie, ale jeszcze przed nami dużo rzeczy do zrobienia. Niektórych rzeczy no niestety się nie da przewidzieć, tak jak u mnie.
Ja się pochorowałem, no i nie było czasu zająć się hardcore modem. Ale w międzyczasie robiłem mityki eventowe, zarówno na normalnym świecie, jak i hardcore modzie. Jeżeli ktoś z was by chciał właśnie takiego pecika, napiszcie jakiś ładny komentarz oraz wasz nick z gry. Nie zapomnijcie napisać, którą wersję chcecie, normalną czy z hardcore moda. W dzisiejszym odcinku to już tak naprawdę będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Zachęcam oczywiście do lajkowania, subskrybowania. Udało nam się przebić kolejną barierę, którą jest 500 subskrypcji, za co bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!